Drodzy i mili Państwo, szanowni mieszkańcy ziemi łomżyńskiej, ale też całego naszego regionu, całego województwa podlaskiego, w imieniu samorządu województwa, w imieniu zarządu na czele z marszałkiem województwa, a także w imieniu sejmiku województwa chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Proszę Państwa, koniec tego roku to czas podsumowań. Ja wierzę, że widzą Państwo aktywność Urzędu Marszałkowskiego, te miliony euro zainwestowane w rozwój naszego województwa w setkach projektów, które dofinansowujemy w ramach pomocy unijnej. I to było główne założenie tego programu i wierzę, że Urząd Marszałkowski na rozwój naszego województwa intensywnie wpłynął. Chociażby biorąc pod uwagę ziemię łomżyńską, w 91 projektach, drodzy Państwo, wydaliśmy prawie 775 milionów złotych na rozwój ziemi łomżyńskiej, oczywiście wraz z Urzędem Miasta w Łomży czy innymi partnerami. Wierzę również, że ten nadchodzący rok 2014 to również intensyfikacja takiego partnerstwa i również działania na rzecz naszych wspólnych małych ojczyzn. I proszę Państwa, z okazji Bożego Narodzenia chciałbym życzyć Państwu świąt jak zwykle rodzinnych, spokojnych, obfitych, takie zresztą są w polskich rodzinach. I jeszcze raz w 2014 roku spełnienia najskrytszych marzeń.